Jestem alkoholikiem, na imię mam Wiesiek. <clears throat> Tak tutaj to Justyna powiedziała o tej Mazowieckiej, bo to była moja ostatnia ulica, gdzie pracowałem jako menadżer w nocnych klubach i, i tam chciałem, myślałem, że będę pracował w Sketchu. On był tylko czynny w piątki i soboty. Ale właściciel zdecydował, że ja się po prostu nie nadaję do tej pracy. No i pracowałem u jednego z moich kolegów ze wspólnoty. Nie będę mówił gdzie, bo nie ma się czym chwalić, ale w nocnym klubie. No i, i, i tak mi się nasunęło, że no ja tam musiałem przyjść trzeźwy, nie? Ale to był okres, że ja już piłem i piłem w ukryciu. Nie? Ale, ale do pracy mu, mu, musiałem przyjść trzeźwy. Wcześniej się zwalniałem gdzieś o drugiej, o, o trzeciej, nie? Żeby, żeby jeszcze się tam trochę napić. O. No i nigdy się nad tym nie zastanawiałem tak naprawdę, nie? Ale to był taki tak naprawdę mój koniec, nie? Koniec jako menedżera, jako, jako alkoholika. Pamiętam, zorganizowałem zebranie. No tam złapałem, że na bramce koszą, koszą kasę, nie? Wstęp był po, po pięćdziesiąt, a oni puszczali po sto pięćdziesiąt. A właściciel się pyta, mówi, Wiesiek, co tak mało ludzi tu przychodzi, nie? Ja mówię, no poparsujemy i to zobaczymy. No i wyłapałem to i tego, i później tam zebranie zrobiłem i, i, i to zebranie było na początek pracy, czyli gdzieś tak była chyba dwudziesta druga, czy, czy nie pamiętam, czy dwudziesta pierwsza. I ja, ja byłem tak pijany, że nie mogłem przyjechać. Nie? Pamiętam jeszcze, że Darek żył i, no i dzwonię do, do niego, mówię, słuchaj, ja mogę przyjechać, ale jestem na bani. Nie? On mówi, nie, to, to, to nie przyjeżdża. No.
I chciałbym powiedzieć to, co, to, co dzisiaj mi się przydarzyło, że nie wiem, gdy wreszcie zobaczyłem te słońce i miałem taki wspaniały dzisiaj humor. Nawet jak odśnieżałem ten samochód, a to do, do, dość długo trwało i to czułem, czułem taką radość, nie? Jechałem tutaj i się po prostu cieszyłem, nie? Że, że jest fajnie, że, że ja mam dobry humor. No, tam troszkę mi się chciało zapalić, później tam mówię, ale jak jeszcze się cieszę, ale bym jeszcze jakąś taką wisienkę na torcie tam postawił, nie? To... I nagle uzmysłowiłem sobie, że ja jak jestem w złym humorze, to e, chce mi się pić albo nie mam siły do życia i myślę o śmierci, chce mi się palić. I jak jestem w dobrym humorze, to też. I tak jak tutaj Maciek powiedział, mówi, to ma emocje, nie? Tak mówię, kurczę, no przecież to właśnie o to chodzi. Żeby te emocje tutaj rozładować, nie? Żeby rozbroić ten, ten granat, którym ja jestem, nie? Obojętnie, czy ja tu przyjdę właśnie w, w dobrych emocjach, czy w złych, to ja jestem w emocjach, bo ja nie umiem sobie radzić z emocjami. Jakby mnie ktoś to powiedział, o, już nie chcę mówić, jakbym się zachował. No na pewno bym się obraził, nie? Jak ty możesz mówić do takiego starego, e, zmagającego się z, al- z alkoholizmem człowieka, że ja, mam, ja, ja coś nie potrafię z emocjami. Nie? Okazuje się, że tak. I o tym właśnie pisał Bill. O tym Bill pisał w tych swoich, że powinniśmy codziennie się badać. Obojętnie, czy ja nie piję sto lat, czy jeden dzień, ja muszę zbadać się, w jakich jestem emocjach i rozbroić ten granat. Nie? Czyli jak źle, to powiedzieć o tym przynajmniej jednej osobie, albo Bogu przynajmniej. I jak dobrze, to też, bo ja nie umiem tego przeżywać. Ja nie wiem, no, no jak to można nie umieć przeżywać? Nie? A no tak to. Nie? Mnie się zawsze wydaje, mówię, kurczę, no, no przecież jak ja jadę samochodem na przykład, czy tam z kimś, czy sam do Zakopanego, jak już widzę za Nowym Targiem zjeżdżamy z tej Rabki, już widzę te góry, to mnie już, ach, tak jak ty na Mazowiecką, nie? Ja już reaguję, ja już widzę te najtrudniejsze szlaki zakopiańskie, nie? Krupówki. I, i ja idę po tych knajpach jak ten węgorz od jednej do drugiej i tutaj, i tutaj.
Ech, ale tego już nie ma, nie? Tam już Belgowie, Rosjanie powykupywali to wszystko. Kiedyś, tylko patrzę, kiedy chińskie żarcie będzie, no nie? Ale jeszcze na razie, nie wiem, ostatnio byłem, to się trzymają przed tą chińszczyzną, ale kebaby już tam regularnie, nie? Na równi z oscypkami. Ale nie o tym mam mówić. I, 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 ja, i ja dostaję emocje. Jak ja już widzę te góry, to już mam, o kurczę, baba. Już, już jestem wariat. Wariat. Chory człowiek. No to ludzie, czego mi potrzeba? Powiedzcie mi, czego? Nie? Jadę dobrym samochodem. W super towarzystwie, nie? Nie piję parę lat, nie? Jadę w góry i myślę, ach, jeszcze coś, jeszcze coś. I, i mnie tu doszło, jak jechałem tutaj, że wtedy ja powinienem więcej mieć wdzięczności i właśnie wtedy pomagać innym. Nie? Ja o tym zapominam, nie? Zamiast tej ekscytacji ja powinienem czuć wdzięczność. Pomyśleć o tych, którzy nie mogą jechać w te góry, tak jak mój przyjaciel, nie? Zadzwonił do sponsora i mówi, wiesz co, jestem w Bukowinie, w super apartamencie, wyszedłem teraz z tych term po, po, po masażu i chce mi się pić. Nie? A sponsor mu mówi, a ty pomyśl o tych, którzy dzisiaj zapierdzielają na budowie, nie? I nawet nie mają szans, żeby tam wyjechać, nie? I mnie bra- właśnie brak takiej wdzięczności. Tak samo dzisiaj przy tej chwili, jak zobaczyłem to słońce, że sobie jadę, przecież mógłbym równie dobrze jechać rowerem, albo tramwajem, albo autobusem, czy tam metrem i, i autobusem, nie? To ja od razu, jest fajnie, to chciałbym, żeby było jeszcze fajniej. Nie? Dlatego cały czas, tak jak tutaj było w tych refleksjach, muszę się badać i <laughs> ja o tym zapominam. I czuć się wdzięcznym, no nie? A jak jest mi źle, to też mogę czuć się wdzięcznym, bo, bo, te, bo ten stan, kiedy jest mi źle, to jest najlepszy z tych stanów, za co bym oddał, jak piłem po prostu, nie? Ja tu nieraz chodziłem tą ulicą po prostu bez grosza, goły w ryj i myślałem, gdzie tu się napić, nie? Jakby mi tak Włodek tak kopnął butelkę, to nie wiem, jakby to, czy w, w kiblu się też nie pije, znam te zasady, nie? Tam parę lat od, odbębniłem.
Ale ten, no pamiętam w Dębkach, jak mnie kac obudził o trzeciej, o czwartej rano, to szedłem tymi ścieżkami nad morzem i szukałem tych butelek, nie? Żeby zebrać i po prostu mieć chociaż na jakieś piwo, nie? A nieraz jak było nietopite w, but, w butelce po alkoholu, po prostu chlop, no nie? No. I tak, i tak mi to wczoraj, jak w Legionowie to mówiłem na meetingu, że alkoholik to jest, to jest ten, który się zeszczał, zesrał w nachy i po prostu jeśli tego nie zrobił, to, no, to po prostu nie jest alkoholikiem. Tak, słuchajcie, jeszcze dodam do, do tego, no bo tutaj, tutaj, tutaj jeszcze jest, jest coś takiego, że, że niektórzy mówią, żygałem, owszem, ale, ale w Londynie, nie?
Co to z nami?
No. Także próbują to, to nadrobić. Tak, także ja, ja wczoraj, po wczorajszym spotkaniu dodaję jeszcze do tego i bieganie, kto nie biegał nago, nie? Tak jak mój kolega przebiegł się po stadionie Legii, tak, tak ja biegałem nago po osiedlu, nie? Dostałem takiej dylery, że po prostu, to nie to, że tam coś tam robiłem. Ja dopiero jak pamiętam, jak biegłem po tym śniegu, nagle mówię, kurczę, to jest amok, ja, ja zwariowałem, nie? I dopiero zacząłem trzeźwieć, nie? I tak dzisiaj mi się to wszystko przypomniało. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.